Nietypowa atrakcja w polskim zoolifting, ulicy Tumskie i najlepsi kibice w kraju. Rozpoczynamy program Miasto Żyje. Najczęściej poruszonym tematem jest ostatnio turniej Euro 2012, a najgorętszym miejscem w Płocku rodzinna strefa kibica. Plac przed Tatem Dramatycznym wypełnia się po brzegi zwłaszcza wtedy, gdy gra reprezentacja Polski. Tłumy ubranych na biało czerwono podczan oglądały m.in. pojedynek Polaków z Grekami. Emocje chwilami sięgały zenitów. Niemniej gorąco w strefie kibica bywa także przed południami. Wtedy przy Nowym Rynku spotykają się uczniowie polskich szkół. Biorą udział w konkursach związanych z Euro 2012, grają w piłkę i uczą się jak wzorowo kibicować polskiej drużynie. Kto wygra ten mecz? Kto? Spotkanie rozpoczynają i kończą odpiewaniem hymnu narodowego. Przebojem numer jeden podczas impresji jest hymn polskich kibiców. zaśpiewajmy, naszym Ulica Tumska zaczyna zmieniać swoje oblicze. Lifting deptaka zaczął się od wymiany City Lightów. Te nowe mają być nie tylko nowocześniej podświetlone, łatwiejsze w obsłudze i energooszczędne, ale także odporne na ataki wandali. Później przyjdzie czas na budki telefoniczne, które znikną z krajobrazu deptaka. Na ich miejscu staną tablice z mapami i informacjami o płocku. W ostatnim etapie planowana jest wymiana kamiennych siedzisk na ławki. Nowa atrakcja w polskim Zoo. Ucieszą się z niej zwłaszcza poszukiwacze mocnych wrażeń. 20 czerwca ma zacząć tam działać kolejka tyrolska. Montaż urządzeń już się zakończył i jako jedni z pierwszych mogliśmy je wypróbować. Trasa prowadzi z okolic tarasu widokowego nad same stawy. Wrażenia są niezapomniane. Jeszcze większe będą za kilka tygodni, gdy do kolejki tyrolskiej dołączy park linowy. Zawodnicy z czołówki rankingu Światowej Federacji Tenisa wzięli udział w turnieju Pock Orlen Polish Open. Na nowo wyremontowanych kortach na stadionie Wisły Płock walczyło ponad 80 sportowców, m.in. z Austrii, Rosji, Czech, Holandii. Liczną grupę stanowili także Polacy. Zwyciężył Holender Tom Ekbering. A teraz zaproszenia i propozycje spędzenia wolnego czasu. W polskiej galerii sztuki można oglądać pracę Andrzeja strumiły. O to, które jego dzieła przyjechały do płocka, zapytaliśmy samego artystę. Cała duża seria psalmy i są obrazy nowe, nowe i najnowsze malowane dosłownie parę tygodni temu. Panie, cóż jest człowiek! że na niego baczysz. Niezwykłe widowisko zapowiada się w niedzielę nad Zalewem Sobótka. Blisko 200 zawodników wystartuje w siódmym ogólnopolskim triatlonie o Puchar Prezydenta Płocka. To największy cross triatlon w Polsce. Płoccy zawodnicy jeszcze szlifują formę przed rywalizacją z triatlonistami z innych miast. Zapraszamy do kibicowania. Będzie na co popatrzeć. Zawodnicy mają pływać, jeździć na rowerze i biegać. Na zakończenie sonda. Obecnych w strefie kibica uczniów zapytaliśmy o to, kto wygra Euro 2012. Większość nie miała żadnych wątpliwości. Polska jest najlepsza, więc na pewno Polska. Liczę na Polskę. Polska wygra na stówę. Wchodzimy do półfinałów na pewno. Rosja. Chciałaby, żeby wygrała Euro Polska, dlatego żeby było fajnie i by cała Polska się cieszyła. Jesteśmy przekonani, że tacy kibice nie mogą się mylić.